Witam, Michał z tej strony dla magazynu MILMAG. Dzisiaj jesteśmy ponownie na strzelnicy MCS Bochnia i mamy okazję postrzelać z nowego Schmeissera oraz Taurusa T4. Jako że to są całkowicie nowe karabinki, za chwileczkę pokażemy, w jaki sposób wykonać pierwsze czyszczenie, rozkonserwowanie broni, ponieważ jest w tym momencie bardzo mocno zakonserwowana. Środkami z firmy bardzo mocno się kleją oraz nie polecam strzelać bez tej procedury. Do samego czyszczenia wykorzystamy środków czyszczących firmy RifleCX. Za chwileczkę pokażę, co będzie potrzebne. Zacznijmy może od karabinku Schmeisser. Sam karabinek Schmeisser 10-calową lufą. Już w tym momencie widać, że tak naprawdę z niego cieknie. Za chwileczkę się tym zajmiemy. Producent dołożył do zestawu swój zestaw czyszczący, który jest naprawdę fajnie wyposażony. Z jednej strony mamy linkę do przecierania lufy oraz w samym zestawie wycior, zestaw szczotek, których za chwileczkę użyjemy. Na początek skręcimy sobie wycior. Przystępujemy do rozbierania broni. Idealnie nowy, dosyć ciężko jeszcze piny chodzą. Najważniejsze wszystkie ruchome części, cały zamek, dźwignia przeładowania. Jak widać, wszystko jest jeszcze mocno wysmarowane. Ten fabryczny smar zabezpieczający jest naprawdę gęsty i lepki, co mocno czuć pod palcami. Będziemy chcieli się tego pozbyć. Jeśli chodzi o zestaw RifleCX, tak naprawdę użyjemy tylko trzech środków, które są nam potrzebne do tej procedury. Pierwszym z nich będzie gun cleaner, którym wypłuczemy wszystkie pozostałości smaru z mechanizmu broni oraz lufy. Potem użyjemy sprayu zabezpieczającego oraz przetrzemy broń na sucho i na sam koniec wszystkie elementy pracujące, ocierające się o siebie nasmarujemy pastą teflonową. To wygląda na bufferze. Buffer też jest, mocno się klei.
W tym momencie przeczyściliśmy cały lower receiver, upper receiver z przewodem lufy. Naprawdę mocno z niego cieknie i właśnie o to chodzi, żeby pozbyć się wszystkich pozostałości fabrycznego smaru zabezpieczającego. Zapryskaliśmy cały zamek po rozebraniu. Zresztą już widać, jak on wysycha, więc najwyraźniej naprawdę dobrze zadziałał ten płyn i pozbył się wszystkiego, co było na elementach ruchomych. Teraz zostawimy to na krótką chwilę, żeby podeschło i zabezpieczymy drugim sprayem Care Spray. Przetrzemy to do sucha. Dobra, wygląda na to, że wszystkie elementy już nam obeschły, aczkolwiek po dokładnym obejrzeniu zamka można zauważyć, że są tutaj delikatne drobiny miedzi, co świadczy o tym, że w firmie ta broń była sprawdzona, przestrzelana, co również bardzo mi się podoba. Nie dostajemy egzemplarza, gdzie tak naprawdę nie wiadomo, co z nim się dzieje. Super. W takim razie teraz wszystko sobie zapryskamy sprayem Care Spray, który nam naoliwi oraz zakonserwuje, zabezpieczy. Trochę techniki. Upewnimy się, że nie będziemy mieli suchych elementów.
I teraz zajmiemy się przetarciem całej broni do sucha. Nie chcemy, żeby była za mokra, ponieważ może to powodować łatwiejsze przyklejanie się czy to elementów łuski, drobin mosiądzu, resztki niedopalonego prochu, sadza. To wszystko będzie jeszcze lepiej się kleiło do bardzo mokrych elementów broni. Teraz wykorzystamy z zestawu miękką szczotkę już tylko na koniec do usunięcia nadmiaru płynu konserwującego z przewodu lufy. Wszystkie elementy broni zostały złożone, zostały przetarte z nadmiaru i tak naprawdę zostaje nam już na koniec tylko złożenie broni. Jeszcze na koniec to za radą kolegów z firmy RifleCX użyjemy odrobiny pasty teflonowej i delikatnie przesmarujemy wszystkie elementy, które pracują. Przetrzemy górę dźwigni przeładowania. Tu już jest czysto. Tu nie pracuje. Nie ma potrzeby dawać tutaj za dużo smaru, które potem spowoduje, wszystkie nieczystości będą miały po prostu gdzie się przykleić. W ten sposób karabinek Schmeisser mamy już rozkonserwowany i gotowy do strzelania. I teraz czeka nas dokładnie taka sama procedura na karabinku Taurus T4. Także zabieramy się do pracy. Teraz zrobimy dokładnie to samo z karabinkiem Taurus. Producent zaopatrzył nas również swój zestaw czyszczący, w którym jest wyciur, jest lubrykant, jest rozpuszczalnik oraz trzy szczotki. My jednak użyjemy dalej środków czyszczących z RifleCX. Także zabieramy się do pracy.
W ten sposób zakończyliśmy procedurę rozkonserwowania Taurusa T4. Przede wszystkim zalecam podczas całej procedury używania rękawiczek, ponieważ są to bardzo agresywne środki. Zresztą było widać na filmiku dalej, jak dużo udało się wypłukać brudu z tej broni. Ponadto po strzelaniu zostaje dużo metali ciężkich, więc niech to będzie chociaż zwyczajne mydło, aczkolwiek firma RifleCX jeszcze nas doposażyła w specjalne mydło, które pomaga w usuwaniu metali ciężkich. Na pewno trzeba umyć ręce po strzelaniu, tym bardziej się zamierzamy sobie na koniec coś przekąsić. Także zakończyliśmy tą część i zabieramy się za strzelanie.